Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Wyważanie to proces równoważenia mas bezwładnościowych działających na oś, gdy koło się obraca. Zastanówmy się, jak przebiega wyważanie kół i kiedy należy je przeprowadzać. Fizyka procesu. Niewyważone masy w ruchu obrotowym wytwarzają siły odśrodkowe z własnym wektorem kierunku. Im większa masa, tym większa siła bezwładności wytwarzana przez obrót. W rezultacie otrzymujemy wibracje podczas przyspieszania, hamowania lub w określonym trybie prędkości. Aby uniknąć tego efektu, masa koła musi być równomiernie rozłożona wokół osi obrotu, środka. Z punktu widzenia fizyki proces ten opisuje wzór na obliczanie siły odśrodkowej, M, masa niewyważona, W, prędkość kątowa, prędkość obrotowa, R, promień usunięcia niewyważonej masy z osi obrotu. Z powyższego wzoru wynika, że siła odśrodkowa zależy od prędkości obrotowej, odległości od osi obrotu do punktu niewyważenia oraz masy miejsca w tym punkcie. Na tej podstawie można wyciągnąć następujące wnioski. Wraz ze wzrostem prędkości obrotowej koła zwiększa się negatywny wpływ mas niewyważonych, co oznacza wzrost drgań. Im dalej punkt niewyważonej masy znajduje się od środka osi obrotu, tym większy jest jego wpływ na wielkość siły odśrodkowej. Z tego powodu nierówności gumy powodują znacznie większe wibracje niż współmierne niewyważone masy tarczy koła. Ze względu na charakter produkcji gumy, niezwykle trudno jest wyprodukować idealnie płaskie opony. Dlatego też do wyważania kół stosuje się specjalne ciężarki, które mocuje się jak najdalej od krawędzi koła. Rodzaje niewyważenia. Niewyważenie może być dwojakiego rodzaju: statyczny, nierównomierny rozkład masy wzdłuż długości okręgu. Innymi słowy, jeśli narysujesz przekątną, na przeciwległych końcach przekątnej będą różne masy. Nierównowagę tę można określić, obracając kołem zamontowanym na swobodnie obracającej się osi. Koło z wyraźną nierównowagą statyczną zawsze zatrzyma się w tej samej pozycji, ponieważ najcięższy punkt zawsze będzie najbliżej środka ciężkości. Niewyważenie dynamiczne to nierównomierny rozkład masy na całej szerokości koła. Podczas obrotu niewyważone masy umieszczone pod kątem do osi bezwładności będą miały tendencję do niewyważania koła na boki. W przypadku tarcz żeliwnych proces wyważania odbywa się głównie przy użyciu wyściełanych ciężarków, które ściśle przylegają do zewnętrznych i wewnętrznych obręczy tarczy. W przypadku felg aluminiowych stosuje się uniwersalne wyważarki samoprzylepne. Wadą ciężarków samoprzylepnych jest to, że nie są one wystarczająco bezpieczne. Wpływ od czynników drogowych, różnice temperatur, przywierające błoto i myjki wysokociśnieniowe mają negatywny wpływ na warstwę kleju, więc samoprzylepne ciężarki kompensacyjne są częściej tracone w procesie eksploatacji niż wypychane kopie. W Rosji obowiązuje międzypaństwowy GOST cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery do dziewięćdziesiąt siedem, który reguluje wartości progowe niewyważenia, a także maksymalną masę ciężarków kompensacyjnych dla jednego koła. Kiedy wyważanie kół jest konieczne? Wyważanie kół jest konieczne w następujących przypadkach. Po zdjęciu i założeniu gumy. Nie ma znaczenia, czy zakładasz nowe felgi na stare gumy, czy zmieniasz opony na starych felgach. Nawet nowe opony muszą zostać wyważone po ustawieniu zbieżności. Podczas sezonowej wymiany opon zaleca się wykonywanie wyważania, nawet w przypadku posiadania dwóch par kół, a więc rezygnacji z montażu i demontażu gumy z tarcz. Jest to uzasadnione tym, że w procesie eksploatacji tarcza, zwłaszcza żeliwna, i guma są poddawane obciążeniom podczas pokonywania nierówności, których na naszych drogach jest mnóstwo. Dlatego z czasem układ mas zostaje zaburzony i wymagane jest ponowne wyważenie kół. Po najechaniu na głęboką dziurę, uderzeniu w krawężnik i innych obciążeniach udarowych. Również jako środek zapobiegawczy zaleca się wyważanie kół co dziesięć do piętnastu tysięcy kilometrów. Jeśli powyższe zalecenia wydają Ci się niepotrzebnym środkiem ostrożności lub stratą pieniędzy, zapoznaj się z konsekwencjami, do których prowadzi eksploatacja samochodu z niewyważonymi kołami. Dlaczego oszczędzanie na wyważaniu kół jest nieopłacalne? Konsekwencje ignorowania zaleceń. Stabilność kierunkowa samochodu pogarsza się. Jest to szczególnie niebezpieczne na śliskich nawierzchniach, ponieważ prawdopodobieństwo utraty kontroli nad samochodem wzrasta wielokrotnie. Jednocześnie pogarsza się droga hamowania samochodu. Nierównomierne zużycie gumy. Elementy zawieszenia i układu kierowniczego otrzymują dziesięciokrotnie większe obciążenie. Dlatego oszczędzanie na wyważaniu kół może skutkować kosztownymi naprawami. W pierwszej kolejności ucierpią drążek kierowniczy, występy, tuleje drążków kierowniczych, łożyska kulkowe, a także łożyska piast. Jeśli koszt części zawieszenia, najprawdopodobniej, nie przestraszy kierowców, którzy posiadają budżetowe samochody zagraniczne i krajowe, to właściciele samochodów premium, na przykład Audi lub nawet W V Passat B pięć, powinni pomyśleć dwa razy, ponieważ koszt aluminiowego zawieszenia nie można nazwać humanitarnym. Naprawa przekładni kierowniczej w każdym przypadku będzie kosztować dużo pieniędzy. Zasady wyważania.
W warunkach statystycznej stacji opon można skorygować tylko niewyważenie dynamiczne, ponieważ korekta niewyważenia statycznego wymaga specjalistycznego sprzętu. Rozważmy proste zasady, które pomogą Ci, jako klientowi stacji montażu opon, zidentyfikować rażące naruszenia w wyważaniu kół. Na maszynie powinny być montowane wyłącznie tarcze i gumy wolne od zanieczyszczeń. W bieżniku nie powinny znajdować się żadne kamienie, ponieważ wszystko to wpłynie na dokładność regulacji. Wszystkie stare ciężarki powinny być usuwane przy każdym nowym wyważaniu kół. Maszyna musi być ustawiona w płaszczyźnie poziomej i sztywno zamocowana. Miejsce przyklejenia ciężarka musi być wcześniej odtłuszczone i wysuszone. Choć może się to wydawać smutne, niemożliwe jest wizualne określenie jakości wyważania kół. Poprawność w dużej mierze zależy od zużycia maszyny, dokładności i częstotliwości kalibracji, a także kwalifikacji mistrza. Jeśli maksymalna dopuszczalna waga ciężarków wyważających na koło, określona przez G O S T cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery do dziewięćdziesiąt siedem, zostanie przekroczona, koło powinno zostać spuszczone z powietrza, a guma powinna zostać obrócona o sto osiemdziesiąt względem tarczy. Wyważanie kół trzy D. Wyważanie kół trzy D to najbardziej progresywny sposób na wyeliminowanie niewyważenia. Główne cechy tego procesu: tarcza koła oddzielnie od opony jest skanowana laserowo, co pozwala na dokładne określenie bicia promieniowego i osiowego. Tarcza jest wstępnie wyważona. Maszyna tworzy geometryczny model trzy D koła po jego wyważeniu. Na monitorze niewyważenie jest pokazywane nie tylko cyfrowo, ale także w formie wykresu, z zaznaczonymi punktami minimum maksimum. Skan pomaga określić położenie tarczy względem opony, przy którym bicie będzie najmniejsze. Opona jest spuszczana, a następnie ścinana. Zgodnie z ustawionymi znakami, koło przechodzi końcowe wyważanie. A WordPress komentar Hello World.